Wcześniej było tak, że mieliśmy piec na drzewo i na węgiel. No i zawsze był problem, żeby rozpalić w tym piecu, kto potnie te drzewo, porąbie. No i było ciężko, tym bardziej, że mąż pracuje za granicą, no to dla mnie samej było ciężko z dziećmi. Trzeba było rano wstać, napalić w piecu. Trzeba było później wieczorem znowu rozpalić w piecu na wodę, no i żeby było ciepło w domu. Z drzewem załatwianie, no zawsze problem, kto przywiezie te drzewo. Trzeba było najpierw jeszcze do tego leśniczego, żeby załatwił te drzewo, w ogóle tą asygnatę wypisał. No i to było takie, no najbardziej denerwujące. W ramach programu Czystego Powietrza wymieniliśmy piec węglowy, no i zmieniliśmy go na kocioł na pelet. Jest bardzo ekologiczny, bo liczymy się z tym, że dbamy o środowisko w dzisiejszych czasach. W planie mamy jeszcze wymianę drzwi wejściowych, tylko na razie musimy zrobić ganek, postawić i dopiero wtedy skorzystamy z tego. No powiem, że to jest jednak pomoc wielka od państwa, bo uzyskaliśmy naprawdę bardzo duży zwrot. Ogólnie dostaliśmy praktycznie dziewięćdziesiąt procent zwrotu, czyli bardzo ładnie na tym wyszliśmy. Udałam się do punktu w gminie. Tam pokierowali mnie do punktu gminnego, tego pana, który się tym zajmuje, no i powiedział mi, jak wypełnić wniosek. Pomógł mi wszystko wypełnić praktycznie i bez żadnego problemu otrzymałam dofinansowanie. Jedyne, co trzeba było zrobić, to udać się do punktu gminnego, do pracownika, który się tym zajmuje. Na miejscu wszystko wypełniliśmy, odesłaliśmy mailowo później i w wersji papierowej. Poleciłabym z czystym sercem, polecam program Czyste Powietrze.
Weź dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. Szczegóły na stronie czyste powietrze kropka gov kropka p l. Czyste powietrze!